Szanowni Państwo, dzisiaj naszym gościem jest doktor Tomasz Terlikowski, wykładowca akademicki, publicysta, redaktor naczelny portalu Fronda.pl. Witamy gorąco.
Witam również.
Panie doktorze, pan doktor ma odwagę walczyć w obronie życia, w obronie rodziny, w obronie normalności. Pan redaktor niejednokrotnie spotyka się z brutalnymi atakami. Czy to pana redaktora nie łamie, nie przeraża, nie zniechęca? Skąd pan, panie redaktorze, czerpie taką siłę i odwagę?
Nie. Nie wiem. <laughs> Zupełnie poważnie nie wiem. Znaczy, szczerze mówiąc, to jest trochę tak, że jak człowiek ma dzieci, to chciałby, żeby te dzieci żyły w normalnym społeczeństwie. Po prostu. Żeby wiedziały, że rodzina to jest mamusia i tatuś, nie jakiś inny układ, tatuś albo tatuś, tatuś i dwie mamusie, mamusia i dwóch tatusiów, albo jeszcze jakiś inny układ. Tylko żeby wiedziały, tata i mama i dzieci to jest rodzina. Ja mam dzieci i chciałbym, żeby one w takim świecie żyły. Żeby żyły w świecie wartości w miarę stałych, w miarę jednoznacznych i takich, do których nawet jak się gdzieś odejdzie, bo przecież nie mamy wpływu na nasze dzieci, to zawsze można wrócić. I myślę, że to jest główny powód mojego zaangażowania. Nie chciałbym, żeby nagle moje dzieci obudziły się w Hiszpanii premiera Zapatero albo w Polsce Grzegorza Napieralskiego albo Magdaleny Środy. Co gorsza, mam dwie córki więc, i syna, więc na razie no, córki są starsze, więc oni jakby bardziej się niepokoję. I to jest główny powód zaangażowania. Natomiast skąd siły? Powiedziałbym po prostu tak zupełnie szczerze, bardzo pomaga modlitwa przed takim starciem i po. Tym bardziej dzięki niej człowiek ma świadomość i to bardzo pomaga, że nie walczy z kimś i że nie on jest istotny, tylko walczy o coś i sprawa, o którą walczy, jest istotna i wtedy dużo łatwiej się pozbierać po rozmaitych nieprzyjemnych ciosach. A potem to zaangażowanie ma też to do siebie, że się człowiek spotyka z bardzo dużą ilością sympatii i to też bardzo pomaga.
Właśnie, proszę Państwa, wróciliśmy przed chwileczką z notu.
2,5 godziny spotkanie, prawie 100 osób, pełna sala. Jakie są pańskie wrażenia, panie redaktorze, z tego spotkania, z rozmowy?
Strasznie, strasznie sympatycznie było. Strasznie sympatycznie, bardzo fajni, zaangażowani ludzie, którym widać, że Polska nie jest obojętna, że Rzeczpospolita, Republika nie jest dla nich pustym słowem, ale jest czymś, o co, dlaczego chcą żyć i o co chcą walczyć. Takie spotkania zawsze dają nadzieję i dają power na to, że człowiek nie jest sam. W telewizji to czasem wygląda tak, że człowiek jest sam, no bo ekipa jest absolutnie obojętna albo wroga, prowadzący, to różnie bywa, ale często bywa obojętny lub nieprzychylny. Chociaż bywa też bardzo przychylny, to jest zupełnie osobna kwestia. No, rozmówcy zazwyczaj tu już są nieprzychylni. No i człowiek ma wrażenie, że z tymi swoimi poglądami jest sam. Przyjeżdża w inne miejsce i nagle się okazuje, że tak naprawdę to pewnie większość ludzi w Polsce nawet nie wie, że myśli prozą, czyli nawet nie wie, że jest konserwatystami. Jakby tak głębiej popytać, to jednak okazuje się, że Polska jest bardzo normalnym krajem. To się szczególnie mocno widzi na takich spotkaniach, jak się wyjeżdża z tego zaklętego świata Warszawy, która jest takim miejscem specyficznym, o tak bym powiedział. I naprawdę to było bardzo fajne, sympatyczne spotkanie.
Bardzo dziękuję za obecność w Bielsku Białej, za to, że zechciał pan przyjechać, panie redaktorze, tutaj do nas.